To była podgrupa Bogdan, w której ja byłam, która najwięcej ucierpiała i najwięcej była w akcji.
Dla takiej dziewczyny 19-letniej to było przeżycie ogromne.
Widziałam, w trupiarni leżeli ci nasi powstańcy na ziemi i dużo było takich ciężko rannych, którzy tam zmarli.
Waleria z Augustynów Nabzdykowa całą tą traumę wspomina jednym zdaniem. Byłam sanitariuszką powstańczą. Tak mało, a tak wiele.
Witam Państwa w imieniu Fundacji Filmowej Polscy Wychodzcy przy okazji premiery filmu dokumentalnego o Walerii Nabzdyk pod tytułem Sanitariuszka. Dzisiaj rozmawiam z profesor Janiną Hajduk-Nijakowską, autorką i pomysłodawczynią tego filmu. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzisiaj nie tyle opowiemy o samym filmie, ponieważ nie chcemy oczywiście nic spoilerować, ale korzystając tutaj z obecności Janiny, chciałam podpytać, skąd pomysł właśnie na taki film i przedstawienie właśnie tej postaci?
Jest rok rocznicowy Powstań Śląskich, trzeciego Powstania Śląskiego. A powstanie zazwyczaj się ludziom kojarzy z bronią, z mężczyznami, a bardzo mało się mówi o tym, że brały w tym udział również kobiety, zwłaszcza sanitariuszki. I Waleria Nabzdykowa jest taką osobą, która właśnie była sanitariuszką w trzecim Powstaniu Śląskim, choć wcale nie miała do tego przygotowania, bo ona skończyła seminarium nauczycielskie i chciała być nauczycielką. Udało jej się, była to ciężkie jej przeżycia wojenne z tego czasu i pomyślałam, że dlaczego nie? Powinniśmy coś na temat kobiety w powstaniu powiedzieć.
Bo dodajmy, że w Powstaniu Śląskim, trzecim powstaniu, brali udział przede wszystkim cywile. To nie jest tak jak jakaś kalka może taka mentalna, że zazwyczaj walki kojarzą się z wojskiem. Tutaj była to oddolna akcja cywilna.
No tak, ale brali też udział bez wątpienia mundurowi, bo przecież przeniknęli na Śląsk też inni, chociażby kadeci z Lwowa, którzy tu dotarli. Nie można powiedzieć, że to była tylko walka cywili, ale bez wątpienia osoby, które były zaangażowane w tą akcję, to są ci, którzy chcieli, żeby jak największa część Górnego Śląska została przyłączona do Polski, bo przecież to było tuż po zakończeniu I wojny światowej. I choć obchodziliśmy rocznicę niepodległego państwa które w 1918 roku powstało, to była taka data symboliczna, ale jeszcze nie do końca pełna, bo ostateczne wyznaczenie granicy pomiędzy Polską a Niemcami nastąpiło dopiero po trzecim Powstaniu Śląskim, a wojska polskie weszły do Katowic w 1922 roku, więc to jednak jeszcze były 4 lata po zakończeniu I wojny światowej, lata, które zakończyły się ostatecznym wyznaczeniem granic pomiędzy Polską a Niemcami.
No właśnie, przenieśmy się 100 lat wstecz i przybliżmy tym, którzy nas oglądają, jak 100 lat temu wyglądało życie dwudziestoletnich kobiet, takich jak Waleria, mieszkających na Śląsku, na Śląsku Opolskim.
Różnie, <laughs> różnie to wyglądało. Waleria była osobą, która pochodziła z rodu Ślązaków, którzy identyfikowali się z narodowością polską. Takich Ślązaków identyfikujących się z polskością była znaczna ilość w tym czasie na Śląsku. Zresztą ona chciała być nauczycielką i tak się w końcu też stało, ale to już jest jakby oddzielny temat. Jak to tradycyjnie bywało na wsi, <laughs> tak? Różne obowiązki związane z byciem w dużej rodzinie. Waleria Augustyn, bo takie było jej nazwisko jeszcze panieńskie, była 14. dzieckiem w rodzinie. To przecież nie była znowu taka sytuacja niezwykła na Śląsku w owym czasie. Ale jako najmłodsza to miała już pewne doświadczenia od starszych braci i sióstr, więc wiedziała, jaką drogą iść, żeby <laughs> dojść do swojego celu. A tym celem była właśnie chęć bycia nauczycielką.
Waleria żyła 98 lat, właściwie cały XX wiek i przez większość życia właśnie była działaczką społeczną, nauczycielką i myślę, że dzisiaj silnie jednak zakorzenia się jej wizerunek jako sanitariuszki powstańczej, chociaż to był na pewno na tle jej całego życia dosyć krótki etap. Skąd ta w niej potrzeba, odwaga przyłączenia się do akcji powstańczej? Czy to z domu wyniosła?
Ależ oczywiście, oczywiście, że tak. W Grabinie się urodziła, to była miejscowość koło Prudnika na Opolszczyźnie. Na tej przestrzeni Górnego Śląska, która nawet po zakończeniu trzeciego Powstania Śląskiego, po plebiscycie pozostała w granicach Niemiec, ale identyfikowała się z mniejszością polską w Niemczech. Zresztą w 1922 roku powstał oficjalnie Związek Polaków w Niemczech i nie tylko jej rodzina, ale również ona sama była członkinią tej organizacji i ta aktywność jakby była tak organizacyjnie kierowana, stymulowana w owym czasie przez wielu wybitnych działaczy. A ród Augustynów, z którego się wywodziła, jest rodem bardzo znaczącym na Śląsku w tej tradycji kultywowania polskości. A że ona się zjawiła w czasie bardzo blisko komitetu Przygotowującego plebiscyt przed trzecim Powstaniem Śląskim, to wynikało również z tego, ze swoistego przypadku, bo kontynuowała swoją naukę nauczycielki właśnie w Bytomiu, a w Bytomiu, w dawnym hotelu Lomnitz, był komitet, który przygotowywał plebiscyt, i ona tam bardzo często chodziła, przygotowywała, pracowała w tych działaniach organizacyjnych, które związane były z przeprowadzeniem plebiscytu. I potem, tak jak wielu innych identyfikujących się z polskością, znalazła się wśród walczących w trzecim Powstaniu Śląskim jako właśnie sanitariuszka.
Ale przypomnijmy, że to były takie realia właśnie, że się mówiło wówczas po niemiecku, chociaż matka nie mówiła po niemiecku, posługiwała się tylko językiem śląskim.
No, skoro Opolszczyzna była w granicach niemieckich, no to wszyscy mieszkańcy tych ziem mieli obywatelstwo niemieckie i oficjalnie językiem urzędowym był język niemiecki, co nie oznacza, że nie funkcjonował w obiegu również język polski, czy to w formie literackiej, czy w gwarowej, w śląski język. Także ta dwujęzyczność jest przejawem dwukulturowości tej przestrzeni, która oczywiście raz po raz dawała sobie w mniejszym lub większym stopniu znać o sobie.
I tutaj jest duży wkład Walerii w to, żeby jednak język polski w kolejnych dziesięcioleciach kształtować, wzmacniać właśnie.
No tak, ona była nauczycielką też, nauczycielką polską. No niestety rzecz, która mnie zawsze zszokowała, jak się bliżej zetknęłam z nią, to to, że skończyła, miała przygotowanie do tego, żeby być nauczycielką, to niestety na terenie Górnego Śląska, tego, który już był w granicach Polski po I wojnie światowej, była decyzja Sejmiku Wojewódzkiego Śląskiego o celibacie w zawodzie. Kobiety, zdaniem urzędników, nie powinny pracować, będąc już kobietami zamężnymi, a nie daj Boże jeszcze w ciąży, nie powinny kontaktować się z młodzieżą. Ten celibat w tym zawodzie był czymś porażającym dla mnie. I to spowodowało, że ona już z tych takich prawnych przyczyn nie mogła w 1926 roku już pracować w tym zawodzie, ale jej poczucie takiej potrzeby pedagogicznego kontaktu z ludźmi, zwłaszcza z młodymi ludźmi, był stale obecny. Była obecna w różnych organizacjach, stowarzyszeniach, tych, które promowały określone wartości, promowały pewną wiedzę o otaczającym świecie. Także była taką nauczycielką z natury, a że jeszcze na dodatek miała gromadę własnych dzieci, była ich ósemka i jeszcze wychowywała dziecko przyjaciółki, która zginęła w Oświęcimiu, no to można sobie wyobrazić, że tych Zadań miała niezliczoną ilość do wykonania.
Mówiono o niej właśnie, że jest dzielna i obowiązkowa i tutaj chyba jeszcze warto dodać, że poza tym, że wychowywała 9 dzieci, miała męża w obozie, to jeszcze zdecydowała się wstąpić do AK, tak?
No tak, to na terenie Śląska była organizacja, która w późniejszych czasach została nazwana Armią Krajową, gdzie ta działalność konspiracyjna była bardzo, bardzo szeroko rozpowszechniona, a ona dojeżdżając do swojej rodzinnej miejscowości często przewoziła ze sobą różne konspiracyjne pisma, treści, które popularyzowała wśród miejscowej ludności na Śląsku Opolskim.
Miałaś okazję poznać osobiście Walerię, jaką była osobą?
Uczestniczyła od początku w organizowanych na Opolszczyźnie, oczywiście już po II wojnie światowej, akcjach takich promujących Związek Polaków w Niemczech. To są czasy, kiedy jeszcze żyło bardzo wielu ludzi, którzy bezpośrednio uczestniczyli w tamtych czasach i te spotkania miały bardzo duże znaczenie, zwłaszcza dla młodzieży, dla harcerzy i promowane były przez władze samego miasta Opola. No i tam właśnie wtedy poznałam panią Walerię, która była niesamowicie sympatyczną osobą, taką babcią do przytulania i obrazowo i z przemijęciem opowiadała o tym wszystkim, co ją spotkało. Ostatni wywiad z nią przeprowadzałam w 1995 roku, to było 4 lata przed jej śmiercią. Prawie cały XX wiek przeżyła. No i z taką już refleksją kobiety, która wiedziała wiele na temat życia i poznała ten świat z każdej możliwej strony, wspominała to, co ją spotkało, już tak ze spokojem o tych przeżyciach traumatycznych i z czasów I wojny światowej, i potem powstania śląskiego, i tych wszystkich zdarzeń, które miały miejsce później na Śląsku. Bardzo o tę tradycję, polską tradycję na Opolszczyźnie zabiegała i taką ją właśnie poznałam.
Dodajmy, że w twoim filmie udało się wykorzystać nagrania jeszcze z Walerią Nabzdyk, więc mimo że już nie żyje od 22 lat, to wystąpi w tym filmie. Więc dziękuję ci za rozmowę i zachęcam serdecznie do obejrzenia filmu wszystkich Państwa.
Dziękuję. Ja też zapraszam.